Dzień dobry, witajcie. Ja dzisiaj się bardzo dobrze rozgrzałam przed nagrywaniem dla Was kolejnego filmu, ponieważ dzisiaj na tym krótkim filmie będziemy sobie ćwiczyć naszą dykcję i chodzi o to, żeby ona była perlista, wyrazista, żeby każde słowo docierało do słuchacza. Ja się nazywam Kinga Miśkiewicz. Oczywiście jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego profilu, to zapraszam Cię, obserwuj mój profil. Zapraszam Cię także do komentowania pod tym filmem, bo jest mi zawsze bardzo miło, jak czytam Wasze komentarze, jak widzę, że to, co mówię, trafia do Was, że jest dla Was wartościowe. Jest mi wtedy zawsze dużo radośniej nagrywać dla Was kolejne treści, także zapraszam Was serdecznie. No i oczywiście dzisiaj zabieramy się do rozgrzewki naszego głosu, naszej dykcji. Bardzo dobrym ćwiczeniem jest wypowiadanie niełatwych zdań. Wyszukujecie sobie takie niełatwe zdania, ale ja też zadbam o to, żebyście pod tym filmikiem mieli tych zdań dosyć dużo do przeczytania. Wyszukujecie sobie takie zdania i próbujecie je przeczytać w taki sposób, żeby nie było pomyłek. Ja przygotowałam dla Was kilka takich zdań i chcę, żebyście spróbowali je przeczytać po mnie. Ja czytam na początku, a potem chcę, żebyście Wy je powtórzyli. Król królowej tarantule włożył czule pod koszulę. Super. Rozrewolwerowany rewolwer rozrewolwerował się. Czy trzy cytrzystki grają na cytrze, czy druga gwiżdże, a trzecia łzy trze? I moje ulubione zdanie. Wyindywidualizowaliśmy się z rozentuzjazmowanego tłumu prestidigitatorów, który entuzjastycznie oklaskiwał przeliteraturalizowaną i przekarykaturyzowaną literaturę. <laughs> Te trudne zdania możecie wyćwiczyć. Trzymam za Was kciuki i jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, jeżeli macie jakieś uwagi do filmów, piszcie, komentujcie i oczywiście subskrybujcie ten kanał, jeżeli chcecie natrafić na kolejne filmy o tym, jak wzmocnić swój głos w mowie i w śpiewie. Miłego dnia! Pa!